Dzień dobry. Proszę Państwa, mówiliśmy, jak bardzo istotnym w rozwoju działalności eksportowej jest plan, przygotowanie właściwej strategii, przygotowanie firmy pod względem jej rozpoczęcia działalności na rynkach zagranicznych w zakresie sprzedaży swoich towarów bądź też usług. Natomiast kluczowym zawsze pytaniem wśród przedsiębiorców pozostaje pytanie dotyczące rynku, na który chcemy nasz towar eksportować bądź nasze usługi świadczyć. Warto jest, aby zwrócić uwagę na pewne czynniki, które determinują taki wybór, które bardzo często mogą być pomijane przez przedsiębiorców, ponieważ przedsiębiorcy polscy kierują swoje działalność, swoją działalność eksportową najczęściej do rynków, które są położone no, w bardzo bliskim położeniu geograficznym Polski. Nie bez przyczyny Niemcy są głównym partnerem Polski zarówno w zakresie importu, jak i eksportu. Natomiast rozważając działalność eksportową i jej rozwój, należy zwrócić uwagę na kilka istotnych czynników, które mogą być pomocne przy określeniu innych krajów docelowych, do którego, do których chcemy prowadzić taką działalność. W zakresie działalności eksportowej niewątpliwie najistotniejszą rolę przy wyborze takiego rynku odgrywa lokalizacja. Determinuje tak naprawdę działania przedsiębiorcy w zakresie zabezpieczenia prawnego, w zakresie produktowym, w zakresie dystrybucji, kształtowania ceny. Te wszystkie elementy mają bardzo istotne znaczenie w późniejszej ofercie, którą kierujemy do zagranicznych kontrahentów i w późniejszej procesie, w późniejszym procesie realizacji całego procesu eksportowego. Państwo widzą na załączonym slajdzie prezentowana jest mapa związana z zagrożeniami, z ryzykiem, które dotyczy działalności eksportowej w odniesieniu do poszczególnych krajów. Państwo się domyślają, kolorem czerwonym zaznaczone są kraje, które, no, których, do których ryzyko sprzedaży swoich towarów, czy też ryzyko prowadzenia działalności gospodarczej jest dosyć wysokie. Należy jednak zwrócić uwagę, że bardzo często te kraje wysokiego ryzyka stanowią dla nas bardzo ciekawe miejsce do realizacji usług eksportowych. Fakt, że są one trudne i wymagające, nie powinien jednak zniechęcać przedsiębiorcy, ponieważ wśród istniejących różnego rodzaju instytucji, instrumentów zabezpieczenia realizacji transakcji możemy znaleźć odpowiednie narzędzia, tak by proces realizacji eksportu właśnie na tych rynkach przebiegał w sposób bezpieczny i zakończył się dla nas sukcesem. Proszę Państwa, lokalizacja rynku eksportowego ma duże znaczenie również w kontekście, nie tylko w kontekście kraju, bezpośrednio kraju, do którego chcemy sprzedawać nasze towary, usługi, ale również w kontekście otoczenia tego kraju, jego położenia. Na załączonym slajdzie widzą Państwo mapę Kazachstanu, który jest położony bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o otoczenie. Widzą Państwo, że otoczony jest krajami, do których eksport polski no nie jest taki, abyśmy chcieli. Tak? Przedsiębiorstwa sprzedające na rynki wschodnie, bardzo ciekawe i bardzo atrakcyjne, bardzo często z poziomu Unii Europejskiej borykają się z różnymi ograniczeniami natury prawnej, natury podatkowo-celnej i w tym zakresie umiejscowienie na przykład przedsiębiorstwa na terytorium wspomnianego Kazachstanu może ułatwić nam wejście bezpośrednio na rynki rosyjski, na rynek chiński z racji właśnie pewnego rodzaju położenia tego, tego państwa, jak również faktu, iż Kazachstan jest w specyficznej relacji celnej i gospodarczej z krajami tego regionu, co pozwala nam na łatwiejsze wprowadzenie bezpośrednio z obszaru tego państwa produktów na inne rynki, jak na przykład rynek rosyjski. Wybór rynku zagranicznego wiąże się też często z, ze znajomością tego rynku. Bardzo często przedsiębiorcy, którzy sprzedają swoje towary za granicę, wybierają rynek zagraniczny, ten, który już wcześniej poznali, ten, z którym wcześniej mieli do czynienia w różnych płaszczyznach. Właśnie strategia eksportowa ma dać przedsiębiorcy możliwość poznania tego rynku, więc nie należy się nigdy ograniczać tylko do rynków, które już poznaliśmy w jakiś sposób. Ocena rynku, możliwości działalności eksportowej to także ocena potencjału rynku i możliwości w kontekście możliwości jakby zaabsorbowania naszych towarów, które produkujemy, czy też usług. Szczegółowa analiza sektorowa danej grupy odbiorców pozwala nam na ustalenie, czy nasze produkty znajdą zainteresowanie na terenie danego kraju, czy nasza oferta okaże się na tyle atrakcyjna, tak aby mogła zaspokoić oczekiwania poszczególnych klientów. Oczywiście analizując potencjał danego kraju, należy zwrócić uwagę nie tylko na przegląd produktów, które oferujemy, ale na potencjał i rozwój tego rynku w najbliższych latach. Ale w kontekście potencjału i możliwości rozwoju poszczególnych rynków należy zwrócić uwagę, uwagę również na rynki pozaeuropejskie, których dynamika rozwoju jest coraz większa i które stawiają bardzo duże oferują bardzo duże możliwości dla polskich przedsiębiorstw, zwłaszcza przedsiębiorstw eksportowych. Proszę Państwa, w kontekście potencjału rynku, naturalną, naturalną konsekwencją badania potencjału rynku jest struktura tego rynku. Ma ona istotne znaczenie w budowaniu strategii eksportowej na gruncie kształtowania procesu dostawy, kształtowania procesu modelu eksportu, tak? Czy będziemy skupiać się na eksporcie pośrednim, czy bezpośrednim, czy będziemy korzystać z pośredników, czy będziemy raczej sami prowadzić naszą działalność eksportową. Musimy też dokładnie wiedzieć, do kogo nasza oferta jest adresowana, do jakiej grupy odbiorców, jakiej grupy konsumentów, czy też przedsiębiorców. Te wszystkie elementy pozwolą nam skuteczniej zrealizować naszą strategię eksportową i co więcej, pozwolą nam uniknąć w miarę możliwości oczywiście no, nieprzyjemnych zdarzeń, iż produkt nasz wprowadzony na rynek nie spotka się z oczekiwanym zainteresowaniem, tak jak to ma miejsce na przykład na naszym rynku krajowym. Uzupełnieniem tych wszystkich elementów w kontekście wyboru rynku jest również klient. Klient, który na każdym rynku zagranicznym ma swoje preferencje, ma swoje nawyki, które są określone przez zwyczaj, przez kulturę tego kraju i w tym zakresie każdy przedsiębiorca rozpoczynający działalność eksportową musi się odpowiednio przygotować. Chodzi o to, aby dokładnie przeanalizować poszczególnych, poszczególne preferencje klientów na wybranych rynkach eksportowych, tak by nasza oferta w pełni zaspokajała potrzeby zarówno na gruncie takich wymagań technicznych, ale tych takich też, które związane są, można powiedzieć, z pewnymi emocjami klienta. Klient bardzo często jest skłonny kupić towar, który wydaje mu się, że został wyprodukowany na terytorium jego kraju, niż kupić towar pochodzący z zagranicy, w tym przypadku w Polski, mimo tego, iż towar ten no, charakteryzuje się wysoką jakością wykonania, jak również designu. W kontekście wyboru rynku zagranicznego chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na kilka kwestii, które firma powinna przeanalizować w tym całym procesie. Każda firma powinna przygotować sobie pewien wykaz czynników, które mogą wpływać na prowadzenie przez nią eksportu na rynkach zagranicznych w kontekście już oferowanych wartości, w kontekście już posiadanych procedur, tak by móc stwierdzić, jakie elementy należy uzupełnić, jakie procedury należy dodać, tak by ten proces rozpoczęcia działalności eksportowej był w pełni kompletny i mógł być zrealizowany w sposób odpowiadający danemu rynkowi pod względem klienta, jego struktury oraz innych uwarunkowań, które mają w tym zakresie znaczenie. Dziękuję Państwu.